Jestem Subcia, gdzieś czatuję, o, taczką strasznie wymachuję. A zielony, ty kołczanie, mówisz do mnie: cześć, kochanie.
Jestem Martyń, gdzieś laguję, o, koniem strasznie wymachuję. A kapusto, ty kołczanie, mówisz do mnie: cześć, kochanie. Razem. Jesteśmy Martyń Gdzieś lagujemy.
i Subcia. Czatujemy.
O, koniem
taczką
strasznie wymachujemy. A
zielony
i kapusto, ty kołczany.
Ty wykołczany.
Mówicie do nas.
Cześć, kochane.
Hello, baby.
Uuu, seksa, seksa.
Pieroga z Peweksa. O, seksa, seksa, chcę pieroga z Peweksa. U, chcę ci wjechać z proga. Z pieroga. <laughs> Nie, tak w ogóle pozdrawiamy laczki. Cześć.
O, apel.
Odwrotnie, apel osobno.